Dziś rozmawiamy z panem profesorem Stanisławem Małkiem, który jest kierownikiem Katedry Ekologii i Hodowli Lasu na Wydziale Leśnym Uniwersytetu Rolniczego w Krakowie. Pan profesor jest stypendystą Swedish Institute oraz N A F i laureatem wielu nagród, a dziś opowie nam o badaniach prowadzonych w katedrze. Panie profesorze, proszę opowiedzieć nam o badaniach prowadzonych w katedrze, w szczególności o tych najnowszych i najbardziej innowacyjnych.
Witam Państwa serdecznie. Nasza katedra też w, z innymi pracownikami realizuje duży projekt y, dotyczący pochłaniania dwutlenku węgla z atmosfery. Wspólnie z Uniwersytetem Przyrodniczym w Poznaniu, z panem profesorem Januszem Olejnikiem realizujemy tematy badawcze na stacjach badawczych w Mężyku, w Tucznie, w Sarbii oraz w Tleniu. Mamy te drzewostany w różnym wieku i próbujemy stworzyć chronosekwencję, w jaki sposób to pochłanianie dwutlenku węgla przez drzewostany sosnowe jest realizowane. Tu Państwo widzicie, że nasz partner biznesowy to firma BioEffect. Zakończyliśmy ten projekt. Ten projekt zakończył się wnioskami patentowymi. Uzyskaliśmy dwa patenty, osiem patentów czekamy. Czekamy również na te najważniejsze trzy, czyli patent na substrat, patent na dwa nawozy dedykowane dla produkcji gatunków iglastych i dla gatunków liściastych.
Skąd wziął się w ogóle pomysł na to, żeby podjąć się takiego zadania?
Znaczy, pomysł powstał przy realizacji tematu badawczego dla Lasów Państwowych. Mieliśmy tam optymalizować produkcję sadzonek. No i tak zaczęliśmy narzekać, że no tak, korzystamy ze substratu torfowego. Ten substrat torfowy nie do końca ma takie same parametry zarówno pojemności powietrznej, pojemności wodnej. No i tak w dyskusji doszliśmy do wniosku, że no, jak tak narzekacie, panie profesorze, i zespół mój narzekał, no to spróbujcie coś zaproponować. No to więc spróbowaliśmy, no to dobrze, no to zaproponujemy jakąś inną alternatywę. Alternatywą dla nas jest substrat, który w ogóle wyeliminuje torf.
Panie profesorze, a jaka jest waga współpracy zespołowej w badaniach naukowych?
W mojej opinii to jest podstawa. Dzisiaj indywidualne badania, no owszem, one występują w wielu obszarach, w wielu dziedzinach nauki, ale w tych obszarach, w których my pracujemy, dotyczących badań ekologicznych, dotyczących badań takich wdrożeniowych z zakresu hodowli lasu, nasiennictwa, szkółkarstwa, gleboznawstwa, tutaj potrzebujemy zespołu. Ten zespół naukowców jest niezbędny, żeby wymyślić pomysł, opisać go, potem go spróbować wystąpić i dostać środki finansowe, ale ten zespół naukowców potrzebuje również i olbrzymiego wsparcia pracowników technicznych. Bez tych pracowników technicznych, którzy mamy w katedrze, mamy dziesięć osób w katedrze tych pracowników technicznych i jeszcze w trakcie realizacji tematu dajemy szansę do Studentów włączenie się w tę pracę, czy doktorantom, którzy też chcą z nami współpracować. Proszę wziąć pod uwagę, że to jest olbrzymia grupa ludzi, którym ja jako kierownik katedry chciałbym z tego miejsca serdecznie podziękować za to, że chcą z nami współpracować, że nam pomagają, bo nasz sukces to jest również sukces ich. Kolejny duży projekt badawczy, który jest realizowany w naszej jednostce, który realizujemy od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, będziemy realizować przez najbliższe dziesięć lat, to odtwarzanie oraz zachowanie obszarów bagiennych, torfowisk i terenów podmokłych na obszarach Natury dwa tysiące i zielonej infrastruktury. Okres realizacji dosyć długi. Dlaczego? To może w paru zdaniach spróbuję Państwu powiedzieć. Przy olbrzymim wsparciu pani profesor Ewy Błońskiej i pana profesora Jarosława Lasotę wpadliśmy na taki pomysł, że dobrze byłoby, jak już mamy alternatywę dla torfu, czyli substrat beztorfowy, to może faktycznie zająć się ochroną tych cennych siedlisk. Te wszystkie siedliska, które zależą od wody, no to mają to do siebie, że woda będzie determinowała możliwość jego występowania. Czyli jeżeli mamy problemy albo obserwujemy, że ta nierównomierność opadów się pojawia w wielu miejscach i z roku na rok, no to to będzie też determinowało możliwość występowania, trwania, rozwijania się tego ekosystemu. No, my możemy to spróbować ym, różnymi zastawkami zatrzymać wodę, ale wtedy, kiedy ona jest. My nie poprawimy przyrody na tyle, żeby zapewnić ilość wody, która tam powinna i służy temu siedlisku, temu czy innemu siedlisku. Jednak możemy wykorzystać to, co jest.
Panie profesorze, a proszę powiedzieć coś jeszcze o partnerstwie nauki i biznesu.
Widać, że przemysł szuka również obszaru, które mógłby zainwestować środki finansowe, które wcześniej czy później przyniosą mu korzyść. A nas pyta, i my musimy cierpliwie odpowiadać na pytania, co takiego robisz albo co mógłbyś zrobić, żebyśmy zakończyli to sukcesem. Bo to, że opublikujemy pracę naukową, jest to wspaniała sprawa dla naukowca i tak dalej, zwiększa swój dorobek, poziom naszego wydziału, uniwersytetu rośnie, ale też to trzeba przełożyć na pieniądze. Jeżeli ktokolwiek by chciał z nami współpracować, jesteśmy otwarci, czy to na wykonanie pewnych analiz w naszym laboratorium, czy na użyczenie pewnej powierzchni w naszej szkółce w Kopciowej, to jest niedaleko Krynicy, czy też ewentualnie wejść w nasz y, obszar zainteresowania i spróbować z naszymi pracownikami rozmawiać. W naszej jednostce mamy prawie szesnaście tematów badawczych, mówię prawie, bo tu się liczba zmienia, jedne się kończą, drugie się zaczynają i w zasadzie każdy pracownik ma co naukowo robić.
Dziękujemy bardzo za rozmowę i zapraszamy do śledzenia kolejnych odcinków, w którym kierownicy projektów badawczych opowiedzą o swoich badaniach.